Zakon Świętej Agaty to nowy horror reżysera Piły numer dwa, trzy i cztery, który zapowiadałem również właśnie w zapowiedziach na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Mówiłem wtedy, że całkiem klimatyczny zwiastun, a fabuła plasuje się następująco. Mamy tutaj pewną młodą dziewczynę, która jest w ciąży, no i z racji tego, że nie ma pieniędzy, no to akurat udaje się do tego zakonu, żeby na spokojnie móc tam przebywać właśnie zanim jeszcze urodzi swoje dziecko w takim bezpiecznym środowisku, żeby te siostry jej pomogły, żeby o nią zadbały, no i miało być wszystko ładnie, pięknie i tam właśnie ten poród miał zostać odebrany i tak dalej, i tak dalej. Jak się domyślamy wszyscy tutaj zebrani, tak pięknie nie było, ponieważ jest to horror, który w zasadzie wiele horrorów w sobie nie ma, ale chyba ten gatunek już teraz naprawdę jest tak luźno interpretowany, że mam wrażenie, że ma taką masę odnóg, jeżeli chodzi o jakiekolwiek podgatunki, że chyba żaden inny podgatunek, znaczy gatunek filmowy nie ma tylu. W ogóle przecież część gatunków nie ma żadnych odnóg, a horror ma ich naprawdę całkiem sporo.
We take care of women like you.
My name is Mary.
Well, of course it is.
You came here to give your baby a better life.
Naszą główną bohaterką jest Mary. No i właśnie jak już jest w tym naszym tutaj tytułowym zakonie, no to dowiaduje się dosyć szybko, że panuje tutaj całkiem niezły rygor i te siostry mają takie swoje konkretne zasady, których się sztywno trzymają. No i oczywiście wszystkie zebrane tam osoby, a generalnie praktycznie każda z nich to jest dziewczyna w ciąży. One po prostu mają kogoś na zewnątrz tego swojego zakonu, kto wyszukuje, powiedzmy, y, jakieś właśnie dziewczyny, które mają podobną tutaj sytuację życiową, które nie są same sobie w stanie poradzić, no i ściągają ich do tego zakonu pod przykrywką oczywiście rzekomej pomocy i zadbania o nie, a tak naprawdę mają tutaj jakiś swój inny, ukryty cel, którego dowiecie się z filmu, jeżeli będziecie chcieli obejrzeć. Chociaż na koniec tego materiału zrobię kilka minut spoilerowych, dlatego że ja bardzo nie lubię, jeżeli film na samym końcu strzela sobie w stopę i odczuwa się takie wrażenie, że po prostu ktoś nie miał pomysłu, jak to zakończyć, a pisały to aż trzy osoby, tak, mamy trzech scenarzystów i nie wymyślili nic bardziej sensownego, dlatego byłem tutaj bardzo mocno zdziwiony, bo można było i że facepalma strzelić to raz, ale dwa, że zastanowić się, dlaczego ktoś raptem wyrwał logikę w ogóle z egzystencji i wpakował takowe zakończenie, i o tym powiem chwilę na samym końcu.
Mother's approval is all you should concern yourself with.
I believe that you could be the blessing we've been waiting for.
Nasza bohaterka Mary długo tą Mary nie pozostanie. Mam na myśli tutaj jej imię i stąd też właśnie tytułowa Agata, dlatego że oni zmienią jej imię na Agata właśnie na wskutek tego, że była nieposłuszna, no to stwierdzili, że muszą jej zrobić rename. Dokładnie tak to jest ujęte tym słowem właśnie w tym horrorze. Czyli tak naprawdę stare imię zostaje porzucone i ona musi uwierzyć w to i musi im powiedzieć przede wszystkim kilka razy tak dosadnie, że teraz nazywa się Agata, że Mary została porzucona. Jest w tym filmie jedna taka rzecz, względem której miałem naprawdę ambiwalentne uczucia, czyli takie przeciwstawne, bardzo mieszane. Z jednej strony spoko klimatyczne to było, a z drugiej strony momentami dlaczego w tym momencie akurat jest taka wstawka? Mam na myśli tutaj soundtrack, całokształt w ogóle muzyczny, bo momentami naprawdę muzyka doprawia ten film, jest tak bardziej mrocznie, jest po prostu odczuwalny taki klimat i przede wszystkim te sceny jeszcze bardziej troszeczkę wybrzmiewają i lepiej to chłoniemy, aniżeli w przypadku, gdyby tej muzyki został w tym momencie na przykład pozbawiony, a wiele scen było oprawione całkiem niezłym soundtrackiem, ale momentami wjeżdżają takie utwory, które nie są już samą muzyką, tylko ktoś tam coś śpiewa i to jest jakieś takie, mam wrażenie, maryjne pieśni przerobione na horrorowy twór. I zastanawiałem się właśnie w tych momentach, o co tam chodzi i kto to wymyślił, do czego to pasuje, nie mam pojęcia. Po prostu te sceny miały wtedy wybrzmieć bardziej horrorowo, a podchodziły w tych pewnych momentach pod komedię i wybijało to troszeczkę z rytmu.
Keeps us closer to the Lord.
Your pain only brings you closer to him.
Liczyłem oczywiście tutaj na eksplorowanie jakichś sekretów tego zakonu, tak jak też mówiłem w zapowiedzi. No i rzeczywiście tak było. Mieliśmy na przykład w zwiastunie jakąś tajemniczą postać, która miała jakąś dziwną białą maskę na twarzy, chociaż bardziej to wyglądało jak worek po ziemniakach i w filmie też tak wygląda. Natomiast było to nieco tajemnicze. I w filmie niestety ujęte jest tak samo jak w zwiastunie. Jakaś postać zostaje pokazana, ale nie wiemy za bardzo, o co tam chodziło. I jest tutaj parę takich niedopowiedzeń i o ile niedopowiedzenia mogą bardzo dobrze funkcjonować i nawet w, w horrorach, to niestety tutaj pewne rzeczy są tak rzucane, że po prostu nie wiemy po co, na co i komu i dlaczego i o co z tym chodzi. No i właśnie te nasze siostry na przykład szprycują te młode dziewczyny, które trzymają w tym zakonie, rzekomo z własnej woli oczywiście one się tam znajdują, no ale później już panuje taki rygor, że w ogóle ciężko się stamtąd wydostać. No i szprycują ich nie wiadomo czym, jakimiś tabletkami, pewnie jakieś podchodzące pod dragi nawet, w każdym razie mocny towar. I na przykład wtedy montaż tutaj przejmuje, powiedzmy, pałeczkę i tak są sceny pomontowane, żeby rzeczywiście ukazać, że ta nasza bohaterka, która jest powiedzmy w danym momencie naszprycowana, głównie oczywiście mam na myśli naszą główną bohaterkę, Agatę już, nie Mary, no chcą ująć jej perspektywę, jak właśnie ona w tym momencie się czuje, gdy jest naszprycowana czymś takim i tam też różne dziwne rzeczy się pojawiają. To wygląda bardzo chaotycznie. Okej, to jest uzasadnione tym, że rzeczywiście może być naszprycowana, to ten chaos może się wkradać, ale na przykład pojawiała się jakaś... W zasadzie w jednej scenie raz się pojawiła Jakaś dziwna postać, którą ja bym tutaj interpretował dwojako przynajmniej, ponieważ z jednej strony niby jest to horror, a tak jak mówiłem, elementów horroru tutaj ciężko naprawdę znaleźć, z lupą można ich szukać na spokojnie, ale właśnie pojawia się jakaś dziwna postać gdzieś za plecami naszej głównej bohaterki, tylko i wyłącznie w tej jednej scenie, gdzie ona jest naszprycowana, więc raz, że mógł być to efekt tej halucynacji, ale akurat pojawiło się za bohaterką, więc moim zdaniem nie była to halucynacja, no bo przecież nie widziała, co ma za plecami. Ale z drugiej strony, tak jak mówiłem, tutaj wlatuje taki chaos, że momentami można się pogubić, nie wiadomo co jest do czego, ale pojawia się tam jakaś dziwna, nie wiem, płonąca wręcz postać, którą ja bym tutaj interpretował jako powiedzmy jakąś wyższą istotę, jakiś wyższy cel, dla którego w ogóle one tam w tym zakonie swoim pracowały. No bo pomijając cały taki przyziemny, realny wątek, to mam wrażenie, że właśnie momentami ktoś tam chciał tutaj, to znaczy twórcy oczywiście chcieli zasugerować być może coś paranormalnego. Ale czy do końca tak było? Ja szczerze powiem, że nie wiem.
There is no wrong or right in this place.
You're just choosing not to see it. I think they lied to me about my baby. They told me he was dead.
Mamy tutaj całkiem sporo postaci zaangażowanych w to przedsięwzięcie, no i na przykład odprawiają jakieś swoje dziwne rytuały, na przykład scena z trumną, która nie jest spoilerem, bo jest pokazana w zwiastunie, ale po prostu umiejscawiają tam kogoś, zamykają w tej trumnie, no i na skutek tego próbują oczywiście wyłuskać coś albo tutaj jakąś metamorfozę zastosować względem właśnie postaci i na przykład tak też się odbywa w ogóle zamiana imienia naszej głównej bohaterki, że katują ją zamykając w tej trumnie i po prostu otwierają ją co jakiś czas, dopóki ona nie pęknie po prostu i nie powie, że nazywa się już Agata, a nie Mary, tak jak to było wcześniej.
We all have to work together on getting out of here now.
Your continued meddling
I na ten moment zakończę, wystawię ocenę i przejdę jeszcze na dwie trzy minuty dosłownie do części spoilerowej, bo chcę tylko i wyłącznie tutaj e, przyczepić się trochę do zakończenia. Także Zakon Świętej Agaty dostaje ode mnie pięć z plusem, czyli takie pięć i pół na dziesięć. Byłaby to ocena lepsza, na pewno byłaby to szóstka, może nawet siódemka, gdyby zakończenie inaczej tutaj wypadło, gdyby w ogóle było inaczej napisane, bo naprawdę do pewnego momentu, mm, o ile byłem sceptyczny po pierwszych takich dziesięciu piętnastu minutach, bo troszeczkę mi to nie leżało, to później całkiem dobrze się to rozkręciło, oglądało się to nieźle i po prostu ten klimat całego tego zakonu, tego miejsca i też dobrze grające postacie jakoś tutaj powiedzmy, no dawały perspektywy na dalszy rozwój, jakiś potencjał był. Natomiast właśnie sama końcówka, może gdyby jeszcze nie aż tak absurdalnie została potraktowana, to na spokojnie tę szósteczkę bym postawił. A gdyby w ogóle inaczej to zakończenie zostało poprowadzone, to pewnie i siódemkę. Niestety facepalm był, dlatego tylko i wyłącznie pięć z plusem, także tutaj półtorej gwiazdeczki musiałem odjąć. Taka ocena ode mnie właśnie ląduje na Filmwebie. Wydajcie znać, jeżeli już byliście na premierze, jak oceniacie, jeżeli nie, no to skomentujcie, czy macie ochotę się wybrać.
will bring them nothing but pain.
You are immoral, corrupt, and vile.
Jedną rzecz dosłownie chcę tutaj omówić, ponieważ mamy w tym zakonie kilka dziewczyn, no i najbardziej zdeterminowaną do ucieczki jest właśnie nasza główna bohaterka, która próbuje nakłonić też inne do ucieczki. Niestety część z nich już pod koniec filmu będzie no najzwyczajniej w świecie martwa, bo te nasze siostry mają tutaj dosyć nietuzinkowe w ogóle formy i sposoby na powiedzmy rozprawianie się ze swoimi y, rzekomo wziętymi pod opiekę lokatorkami. Większość z nich na tyle się boi, że po prostu ze strachu chociażby no nawet nie podejmą próby ucieczki, czy w ogóle nie będą chciały o tym rozmawiać. Jedna właśnie, gdy raz pękła i chciała tutaj o czymś porozmawiać, podzielić się swoimi jakimiś wrażeniami i taką traumą, która miała miejsce, bo myślała, że te siostry zabiły jej dziecko, ale akurat one tymi dzieciami po prostu handlowały i te dzieci właśnie trafiały do jakichś różnych rodzin i tak naprawdę właśnie przeróżne małżeństwa to byli sponsorzy całego tego zakonu, inaczej to by nie funkcjonowało, a tak właśnie dawali takie hojne datki, przez co oni mogli funkcjonować, mieli pieniądze i te dzieci zostały sprzedawane właśnie przez naszą tutaj powiedzmy główną dowodzącą tego zakonu.
I rename you Agatha.
No i nasza właśnie główna bohaterka już całkiem blisko porodu, troszeczkę tutaj pokaraskana, po prostu ranna, dociera do biurka i znajduje tam trochę pieniędzy, wcześniej jeszcze kradnąc klucze, bo rzeczywiście trzeba było czymś to otworzyć, to było zamknięte na klucz, w ogóle wszystkie drzwi tam były pozamykane, więc jakoś musiała się poruszać, no to musiała mieć oczywiście klucze. No i zdobyła tam, nie wiem, kilkaset, może parę tysiaków i przekupiła wszystkich w tym zakonie, wręczyła koperty z pieniędzmi dla sióstr, wręczyła na przykład dla księdza, który też tam był zamieszany w ten spisek, który w ogóle wcześniej jeszcze na przykład policjanta udawał. No i oni wszyscy się zebrali w grupkę i tą głównodowodzącą właśnie siostrę, która całym tym zakonem sterowała, <laughs> zamknęły do tej trumny i ją tam zostawiły, a nasza główna bohaterka dzięki temu mogła uciec, no i wezwała policję i tak naprawdę wszystko się wtedy skończyło. Ta policja, końcowa scena wygląda tak, że otwiera te trumny, ale już nie zostaje nam pokazane w ogóle, co tam się wydarzyło. Oczywiście pewnie w mojej interpretacja jest taka, że właśnie ta babka, którą tam zamknęli, no po prostu umarła w tej trumnie ze strachu, być może nawet, chociaż działo się to tak szybko, że jeszcze nie powinna umrzeć, na pewno tlenu miała wystarczająco, ponieważ to praktycznie wszystko działo się w czasie rzeczywistym, ona uciekła, ta policja za jakiś czas tam dociera, także nie leżała tam tydzień na przykład, żeby powiedzmy umrzeć z wycieńczenia czy z głodu, ale nie wiemy, co się tam stało, to jest tak naprawdę temat do otwartej dyskusji, możemy tutaj interpretować, polemizować, bo tak jak mówię, nikt nam nie pokazuje dosłownie, co się wydarzyło.
No i tak naprawdę chyba jedyny argument, jakiego ja się doszukuję na obronę tego zakończenia, to jest to, że może już te wszystkie siostry, które tam były, które pracowały właśnie dla tej swojej liderki, już naprawdę nie mogły patrzeć na to, co ona robi, do czego je zmusza i tak naprawdę jak to wszystko tam wygląda i wzięły się, zbuntowały i chciały ją pokonać i wiecie, i przejąć po prostu na przykład tą robotę dla samych siebie, chociaż z drugiej strony pozwoliły przez to głównej bohaterce uciec i tak naprawdę przecież cały ten zakon zostaje w tym momencie jakby zdemaskowany i w ogóle jeszcze inna bohaterka wcześniej zatruwa resztę tych sióstr i one po prostu padają, trutką na szczury zostały zatrute, także najpierw wsadziły tamtą liderkę do trumny, później zostały otrute trutką na szczury, ale najbardziej chyba właśnie absurdalne i głupie jest to, że wystarczyło kilkaset dolarów im wcisnąć i raptem porzuciły wszystkie wartości, powiedzmy, które tutaj wyznawały, porzuciły to, że pracują dla jakiejś liderki, że pracują dla jakiegoś wyższego celu i tak na spokojnie swojego własnego lidera, przywódcę grupy wrzucamy do trumny, jeszcze dajemy się otruć i pozwalamy uciec głównej bohaterce i zdemaskować cały ten zakon. No, brzmi to trochę absurdalnie, pewnie dla większości z was, naprawdę dla mnie też to było lekko niedorzeczne, także tylko w sumie chciałem tym się podzielić w tej części spoilerowej. Dajcie znać, jeżeli już widzieliście film, jak wy to odbieracie. Tutaj można jeszcze debatować tak naprawdę i różne sobie, powiedzmy, fazy tej końcówki omawiać, bo to tak bardzo skrótowo wam powiedziałem, ale jeżeli widzieliście film, to doskonale wiecie, co się tam wydarzyło, więc nie ma sensu też ze szczegółami się rozpowiadać. Nie wiem, dajcie znać, jak wy to odebraliście. Dla mnie to po prostu odebrało takie przynajmniej właśnie półtorej gwiazdki, które odjąłem z oceny. Na dzisiaj to już by było wszystko w tym materiale, żegnam się z wami, do zobaczenia i cześć.